Cześć, witajcie, z tej strony wasza Lorri we własnej osobie. Dzisiaj podzielę się z wami moimi przypuszczeniami, teoriami na temat dalszej części fabuły. Podkreślam, że jest to tylko i wyłącznie teoria, która nie musi okazać się w przyszłości prawdziwa, zwłaszcza że nagrałam już kilka miesięcy temu również moją inną teorię, która niestety albo stety nie była prawdziwa. Mam nadzieję, że za to ta teoria się sprawdzi, zwłaszcza że uważam, że jest ona bardzo prawdopodobna. I zanim przejdziemy do odcinka, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Zacznijmy od tego, że na Instagramie Star Stable opublikowało post związany z aktualizacjami, które odbędą się w maju. Okazało się, że zadania fabularne pojawiają się już 12 maja. Na to wszyscy czekaliśmy. Pytanie jest tylko, co się będzie dziać w tych zadaniach. SSO wytłumaczyło, że będziemy ratować naszego starego przyjaciela Frippa. Ale jak go uratujemy? Czy w ogóle nam się uda? Tego nie wie nikt. Ale za to ja wkraczam do akcji z moją teorią. Jak wiemy, Fripp zapadł w śpiączkę i śpi już z 2 <laughs> lata. W każdym razie pamiętacie grób Jarla? Ponoć znajduje się tam o wiele więcej komnat niż nam się wydaje na pierwszy rzut oka. Przypomnę, co znajdowało się w każdej z komnat. Pierwsza komnata, komnata słońca. Był tam pochowany sam John Jarl, który w dodatku z nami rozmawiał, co jest trochę nierzeczywiste, a krąg słońca odpowiada za nierzeczywistość, czas i przestrzeń. Czyli jakby to powiedzieć, to co było w tej komnacie było związane trochę z kręgiem słońca. Druga komnata, czyli komnata księżyca. W niej natomiast znajdowała się księga ceremonii światła, czy jakoś tak. Linda dysponuje kręgiem księżyca i jest bardzo mądra i lubi czytać książki. Czyli to, co było w komnacie księżyca, było trochę związane z samą Lindą, nieprawdaż? Następna komnata to komnata gwiazdy. Nie została jeszcze ona odblokowana. Domyślacie się, do czego już zmierzam? Co jeżeli artefakty lub rzeczy, które znajdują się w tych komnatach, są związane z kręgami albo z samymi jeźdźcami duszy? Przypomnę, że od kilku dobrych lat nie działo się nic w grobie Jarla, więc może najbliższa fabuła będzie miała związek właśnie z tym miejscem. Wracając, krąg gwiazdy odpowiada za leczenie ludzi i innych istot żywych. Może wzorując się na poprzednich komnatach, w komnacie gwiazdy będzie znajdować się jakaś rzecz, która będzie tak potężna, że będzie mogła uleczyć naszego Frippa ze śpiączki.
Teraz tak sobie myślę, że wow, to faktycznie jest bardzo prawdopodobne. Może tak faktycznie będzie, może znowu wrócimy do grobu Jarla i odblokujemy nową komnatę. Następna komnata to prawdopodobnie komnata błyskawicy. Krąg błyskawicy ma związek z walką o innych, czy coś w tym stylu. Może w niej natomiast znajdować się będzie jakiś miecz, który w dalekiej przyszłości może pomoże nam zabić Garnoka. Więc to wszystko, co miałam Wam do przekazania w tym odcinku. Co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że to dość prawdopodobna teoria? Ja w sumie tak. Bardzo się cieszę, że pojawi się za niedługo nowa fabuła. Mam nadzieję, że ta teoria się sprawdzi. Więc w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się cieplutko. No i papatki.